Serwus, to będzie dobre wszystkich bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta, ale dzisiaj po raz pierwszy będę grała w Minecrafta na telefonie, słuchajcie, myślę, że to jest spoko opcja, oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków jak ten, subskrypcję na kanale i zapraszam na mojego Instagrama Milka przez 2, ponieważ to są bardzo fajne zdjęcia, także koniecznie wbijajcie. A my myślę, że nie będziemy, słuchajcie, dłużej przedłużać, tylko po prostu lecimy z Minecraftem na telefon. Jeszcze ogólnie rzecz biorąc nawet go nie pobrałam, w sensie jakby no muszę kupić go najpierw, także słuchajcie, kupujemy. Wspaniale, naprawdę wspaniale, dobra, 32 zł, 32,99. To są duże pieniądze, słuchajcie, to są widzowie bardzo duże pieniądze, chciałam powiedzieć. A okej, mam nadzieję, że będzie warto i jak mówię, słuchajcie, nigdy w życiu jeszcze nie grałam w Minecrafta. Jeżeli chodzi o telefon, także no troszeczkę się boję, szczerze powiedziawszy, bo jak mówię, jakby zawsze wydawało mi się to mega trudne i dzisiaj okaże się, czy to faktycznie jest takie trudne, jak mi się wydaje. Nie wiem, słuchajcie, czy to jest trudne, czy nie. No zobaczymy, słuchajcie, pożyjemy, zobaczymy. Mam nadzieję, że w miarę szybko mi się to też pobierze, ale z tego co widzę, patrząc się na ten, słuchajcie, pasek postępu minecraftowego, to będzie chyba ciężko to w miarę szybko pobrać, ale liczę na to, że mimo wszystko jakoś się uda. Dobra, Minecraft mi się pobrał, z tym, że słuchajcie, minęła jakaś godzina od poprzedniego nagrania, dlatego, że nagrałam odcinek, ja grałam sobie w Minecrafta i tak dalej i ten kurde odcinek się nie nagrał. Telefony latały, prawda, ale ogólnie rzecz biorąc nieważne. Ważne jest to, że klikamy, słuchajcie, sobie Minecraft i gramy, słuchajcie, no po raz drugi już niestety, nie po raz pierwszy. Ten odcinek tak świetnie wyszedł, no ale słuchajcie, no trudno się mówi. Niestety muszę jeszcze raz go nagrać. Ale okej, już jak widzicie jestem w Minecrafcie, okej, pozdrawiam Ania serdecznie i pozdrawiam Weronika, która też zaraz pewnie coś zapisze i widzicie, no... <laughs> Okej, nieważne, musiałam wyciszyć. W każdym razie, jak widzicie, tutaj mamy serwus YouTube, słuchajcie, taki świat, ale no stworzymy nowy świat, słuchajcie. Ojejku, dobra, słuchajcie, już myślałam. Świat nazwiemy Elo. Dobra, może nie do, tylko Elo, dobra. I tak, damy survival difficulty, dam easy, dlatego że ja prawie, prawie co umierałam cały czas na tym poprzednim odcinku, który nagram, więc dam sobie easy. I no i to tyle, słuchajcie, wydaje mi się, że możemy stworzyć na spokojnie nowy świat, także lecimy. Pierwszy raz w życiu, no dobra, drugi raz w życiu gram w Minecrafta, ale jakby ten pierwszy niezbyt mi dobrze szedł, że tak powiem. Także może, słuchajcie, teraz będzie lepiej i może lepiej będzie wam się to oglądać, kto wie. Może tak miało być, że po prostu musiałam nagrać odcinek drugi raz, żebyście wiedzieli, co tu się odwala. Woohoo! Dobra, jesteśmy! Prawie, tutaj się coś psuje, widzę totalnie, ale okej, jesteśmy, słuchajcie, w Minecrafcie. Hi Minecraft! Cześć! Dobra, słuchajcie, jesteśmy na Minecraftowym świecie, jak to jest w ogóle kozackie. Ja w ogóle powiedziałam wszystkie osoby, które potrafią grać w Minecrafta na telefonie. Dla mnie to jest po prostu bajka. Jakby ja nie potrafię... O, ja cię kręcę, czekajcie, O, dobra, dziękuję. Dla mnie to jest totalnie bajka, w sensie jakby ja nie potrafię grać w ogóle w tego Minecrafta na telefonie. Ja nie potrafię w ogóle chodzić, poruszać się, niszczyć. Jest ciężko, jest bardzo ciężkie sterowanie, ale no może dzięki temu będę prawdziwym graczem w końcu Minecraftowym czy coś i naprawię się. Dobra, czekajcie, bo ja bym chciała zbić drewno. Tylko że to są same drewna kuźde w wodzie, no bez przesady, ja nie będę pływać, żeby sobie po wodzie chodzić. Także <laughs> to nie to, to nie to. Więc idziemy, słuchajcie, troszeczkę na taką mini wyprawę, oczywiście w tamten biom, co tam jest. Żeby co? Żeby drewno znaleźć. Dobra, słuchajcie i... Okej, sorry. Dobra, tego nie chciałam. Patrzcie, już umiem bić.
Upsi, dupsi, dobra, tego nie chciałam zrobić. Widzę, że tutaj są pewne problemy, ale nieważne, bo się wyratowaliśmy z tej sytuacji i z opresji. Więc słuchajcie, razem z kwiatkiem i z dirtem idziemy zbić drewno. Także to jest ul. Dobra, ja sobie stąd idę z tego ula, bo ja nie chcę umrzeć, boję się, że umrę. Także wolę uważać, słuchajcie. Ale dobra, lecimy, słuchajcie, z tematem. Jest tak, bijemy oczywiście drzewko. Kwiatkiem, ale okej, niech będzie. Kojarzy mi to się z czasami JJ Jokera, bo on chyba też jakoś tak miał coś takiego, że on bił drzewem kwiatko. Drzewem kwiatko. Kwiatkiem drzewo. Sorry, ja jestem, coś jest ze mną nie tak. By the way, za 10 minut mam polski. Dobra, zdążę, zdążę, widzowie, co się będziemy. Dobra, najwyżej się niego nie pójdzie. W każdym razie, lecimy do góry. Ważniejsza jest, słuchajcie, ważniejszy jest Minecraft niż polski, to sobie zapamiętajcie do końca życia. Polski nie jest na, nie jest na zawsze, a Minecraft owszem, słuchajcie, Minecraft to jest owszem do końca życia. Dobra, w każdym razie nieważne. Nie słuchajcie mnie, to naprawdę szkoła jest ważna. Ja powinnam tutaj dać dobre wartości dawać, więc słuchajcie, uczcie się, pamiętajcie, bo to jest ważne. Jeszcze tylko mi został miesiąc nauki, nie wiem jak wam, ale mi został miesiąc, także no mam nadzieję, że jakoś damy radę. I trzymajcie kciuki, tak a propos, bo za miesiąc mam maturę, ale damy radę, widzowie, damy radę. Dobra, w każdym razie. Kurczę, no ja chcę tam to drzewo ściąć, ale nic nie widzę, bo mam na środku palca. Denerwuje mnie to, jakby to mnie denerwuje, że muszę mieć rękę na środku telefonu, co nie? I to jest wkurzające, ale dobra, słuchajcie, tam mamy jakiś kanion, byle do niego oczywiście nie wpaść. Dobra, bo... O, jest węgiel! Nie, ja nie chciałam tego niszczyć, czemu mi się to... Dobra, to jest taki peszek. W każdym razie, tutaj już się nauczyłam, że mam tutaj crafting table i ja już wiem, słuchajcie, jak się ten crafting table obsługuje, mniej więcej. Patrzcie, robimy coś takiego i robimy tak. To robimy tak. Dobra, prawie wiem, jak się nim obsługuje. Prawie, mniej więcej wiem, dobra, mniej więcej wiem. W poprzednim odcinku zrobiłam w ogóle pełno guzików i tak dalej, to było przez przypadek wszystko. Nie wiem, czemu tak się w ogóle <laughs> wydarzyło, nie mam pojęcia, to nie tak, że ja nie umiem tutaj czy coś, ale po prostu tak się wydarzyło. Dobra, słuchajcie, teraz to musimy... Okej, dobra, wiecie co, jednak nie wiem, nie rozumiem w dalszym ciągu, jak tutaj to do końca działa, ale ważne, że działa i to jest najważniejsze. Dobra, więc tak, idziemy oczywiście tutaj, no idź Milki, idź. Ściąć, znaczy nie ściąć, tylko wykopać sobie bruk, bo to się nam przyda. Bruk, cobblestone, wiecie o co chodzi. I tak, wykopiemy sobie go tak, żebyśmy mieli 3 na kilo, także kopu, kopu, kopu. Dobra, mamy nawet więcej, mamy 5 nawet, to sobie wykopiemy, nawet wiecie co zrobimy, nawet słuchajcie, mieczyk sobie możemy zrobić. Także oczywiście robimy ta, no i co teraz mam zrobić? Dobra, czekajcie, jeszcze raz. Tak, to zrobimy. To zrobimy tak. To tak. I to tak. I ja jestem mistrzem. No naprawdę jakby wcześniej mi w ogóle to nie szło, przysięgam wam, a mi tak szło, tak źle mi szło, słuchajcie, w ogóle nie wiedziałam, co się jeszcze mnie i co mam zrobić. I w ogóle węgla nie znalazłam nawet. A tak to teraz, słuchajcie, widzicie, idzie mi no po prostu perfekcyjnie. Ja jestem pod wielkim wrażeniem siebie. Uważam, że to trzeba jakoś nagrodzić na przykład łapką w górę. I by the way, to pierwszy link w opisie to jest mój sklep z koszulkami i kubkami, także jeżeli chcecie, to możecie sobie coś kupić oczywiście. Byłoby mi mega miło i no mega fajnie byłoby z waszej strony oczywiście, gdybyście tam chociażby zerknęli. Nie musieli nic kupować, ale jak akurat wam się coś spodoba, no to wiecie, to możecie sobie kupić, wiadoma sprawa. Dobra, w każdym razie tutaj lecimy, słuchajcie, jest naprawdę ciężko czasami, momentami jest bardzo ciężko, ale daję sobie radę. Mam nadzieję, że ten filmik mi się zapisze, bo jak nie, to będę zła.
Będę naprawdę zła. Bo nie wiem, czy mi się tamten nie zapisał w sumie. I to jakby to mnie troszeczkę zniszczyło. Telefon poleciał, wiadomo, z zdenerwowania. Nie no, żartuję oczywiście, jestem osobą, która się nigdy nie denerwuje, prawda? <laughs> Dobra, nie jestem w ogóle agresywna. Dobra, więc tak, bierzemy to i idziemy tam na dół. W ogóle ja bym chciała pochodnie, tylko jak to zrobić? Czekajcie, tak? Zrobimy pochodnie. Nie możemy oczywiście ich całych użyć, bez przesady. Jezus, ja coś słyszałam, trochę się boję. Kurde, ja to chcę dać tutaj. Dobra, to sobie wywalimy te niepotrzebne rzeczy oczywiście, bo to jest, kurde, bez przesady. Okej, i teraz tak, czy ja mogę... Nie mogę dać sobie do drugiej rączki pochodni. No dobra, myślałam, że będę mogła. Okej, ale jakoś sobie poradzimy, słuchajcie, jestem Milky. I ja sobie muszę poradzić. Dobra, to było dziwne. Jak mam tam teraz zejść, widzowie? O nie! Tam jest ta baba głupia! Dobra, musimy tam zejść. Nie wiem gdzie, ale gdzieś jest. O nie, tu jest pułapka, no co? Gdzie ona jest? Ja bym ją chciała zabić. Znaczy ja ją, a nie, że ona mnie, co nie? Więc to było... Ojejku, Ania, jak się wystraszyłam. Jaki zawał, naprawdę, ja się tak skupiłam tutaj na tym. Nagle powiadomienie przychodzi mi telefon zawibrował. Pozdrawiam ciebie, Ania. Dzięki za snapika, otworzę go po odgonięciu, po nagraniu odcinka z Minecrafta. Dobra, widzę, że tu jest dużo rzeczy. I jakby... Eliza, pozdrawiam serdecznie. Okej, widzę, że Eliza tutaj pisze, że co mam kupić jej. No spoko, Eliza, nie? Nie przejmujcie się tym, że jestem w kopalni pierwszy raz w życiu na telefonie, bo na tamtym odcinku nie byłam i jestem totalnie po prostu, no, ja mam pełne gacie, chciałam wam powiedzieć. No kurde, a nie! Szybko uciekamy, dobra, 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 mam miecz, okej. Dobra, spokojnie. Ała, ty głupia babo, sio! Pciu, pciu. Dobra, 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 Eliza, kurde! Nie! No Eliza, przez ciebie umrę, no nie, Eliza, nie rób mi tego. W duszki, Eliza, no nie, jak ja tego nienawidzę, jak ktoś tak spami mi tymi wiadomościami. Okej, dostałem jakiś achievement get. Jak, słuchajcie, będziecie do mnie pisać, w duszę, co ja robię? Nie umiem, ja w ogóle nie umiem posługiwać się, w każdym razie. Jak będziecie kiedykolwiek pisać do mnie, piszcie mi wszystko w jednej wiadomości, a nie w 10, tak jak to zrobiła Eliza, bo to nic mnie bardziej do szału nie doprowadza. Dobra, muszę się na chwilę odpocząć. Bo ja prawie umarłam. Zabiłam mojego pierwszego potwora, bo w tamtym odcinku nie udało mi się nikogo zabić. Także jestem z siebie troszeczkę dumna. <laughs> Oh yeah, oh yeah. Dobra, słuchajcie, jest dobrze. I teraz możemy, słuchajcie, na spokojnie się zająć tutaj tymi. Jak to mam trzeci level w ogóle, widzowie, jestem mistrzem Minecrafta, no po prostu mówcie mi mistrzu Minecrafta na telefon. To jest mój drugi raz, co prawda. No ale sobie tutaj świetnie daję radę, prawie umarłam, ale kurde, widzowie, kto by się tym przejmował w ogóle? Kto by się tym przejmował? No, nie wyobrażam sobie, co by było, gdybym miała tutaj normalny poziom, a nie easy. Ale dobra, słuchajcie, damy radę, damy radę, dobra. Pięknie, mamy całe żelazo, oczywiście, że nie, tu jest pełno żelaza. Kurde, jak ja mam je wydobyć? Nie no, jest ciężko, powiem wam, że jest ciężko, panowie. Kurde, ale daję sobie radę.
Okej, chyba mam. Tu jest jeszcze węgiel. Ja bym ten węgiel sobie... Czekajcie, bo to jest ciemno w ogóle, ja tak nie mogę funkcjonować. Nie no, nie ma źle, słuchajcie, nie ma źle. Jest całkiem okej. Lecimy z tym węglem tutaj. Widzicie, może diamenty jakieś znajdziemy? Nie no, w tym odcinku rzeczy nie, bo zaraz będę kończyć. Ale wydaje mi się, że jesteśmy świetni po prostu. Dobra, jestem mistrzem tej gry. Naprawdę jestem mistrzem tej gry. Możecie mi tutaj pogratulować szczerze. Dobra, ja bym się stąd chciała wykopać. Tam jest jeszcze żelazo, ale jakby mi się nie chce tego zbierać, bo ja nie umiem. Jak mam się teraz stąd wykopać? To będzie problem. Słyszę cały czas Endermana gdzieś. Dobra, wiecie co? Nieważne. Ja myślę, że ten moment to jest dobry moment na zakończenie odcinka. Okej, tam jest na górze Enderman, ja się patrzę w dół, żeby nie patrzeć mu się czasem w oczy. Także no to by było na tyle. Serdecznie wam dziękuję za to, że byliście do końca. Jeżeli podobał wam się odcinek, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę, subskrypcję. Widzimy się jutro o godzinie 18:30 na tym kanale oraz o godzinie 15:30 na moim drugim kanale Milky Plus. No i co? I łapkujcie, subskrybujcie, wiadomo. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło i miłego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Więc pa, pa, do zobaczenia i miłego.